Niniejszy film poświęcony jest statkom umożliwiającym podróże kosmiczne w uniwersum Diuny. Opowiem Wam, jak wyglądały, zanim powstała Gildia Kosmiczna i jakie zmiany nastały, gdy pojawili się pierwsi nawigatorzy, którzy wykorzystywali efekt Holtzmana. Wspomnę również o czasach późniejszych, to da kilka tysięcy lat po wydarzeniach z pierwszej części Diuny i jak wtedy wyglądało przemieszczanie się pomiędzy układami planetarnymi. Tradycyjnie już ostrzegam przed spoilerami i możemy zaczynać. W czasach przed Gildią Kosmiczną podróże międzygwiezdne były ryzykowne, przez co bardzo kosztowne. Ludzie w Starym Imperium przemierzali przestrzeń kosmiczną na statkach zwanych zaginaczami przestrzeni, które napędzane były silnikami, które określano szybszymi od światła. Zaginacze przestrzeni były statkami różnej klasy i wielkości, były to jednostki pasażerskie, handlowe i wojenne. Osiągały one znaczną prędkość, ale pokonywanie dystansu dzielącego odległe układy planetarne zajmowały miesiące, a urządzenia nawigacyjne przy osiąganiu prędkości nadświetlnych nie radziły sobie z wykrywaniem losowych obiektów na ich trasach, takich jak ciała niebieskie, śmieci kosmiczne czy nawet inne statki. Z tego powodu statystycznie jeden statek na osiem rozbijał się, co generowało wysokie koszty w transporcie kosmicznym. Wszystko zmieniło się w czasach butleriańskiego dżihadu, dzięki uczonemu Tio Holtzmanowi, który odkrył nowe zależności cząsteczek subatomowych nazwane efektem Holtzmana. Dzięki temu opracował on projekt tarcz, które stały się kluczową bronią przeciwko myślącym maszynom. Jego asystentka, genialna Norma Cenva, badała dalsze możliwości zastosowania efektu Holtzmana, co skutkowało wynalezieniem nowego rodzaju silnika, który umożliwiał dosłowne zaginanie czasoprzestrzeni i transport z jednego miejsca we wszechświecie na drugi w bardzo krótkim czasie. W połączeniu z powstaniem nawigatorów, ludzi o predyspozycji do jasnowidzenia, wzmocnionym przez ciągłe spożywanie ogromnych ilości przyprawy, podróże kosmiczne zmieniły się diametralnie. Nawigatorzy byli w stanie przewidywać przyszłość i unikać wszelkich przeszkód na drodze zagiętej czasoprzestrzeni, przez co podróże międzygwiezdne stały się szybkie i bezpieczne.
Norma, która sama stała się nawigatorem w swoich wizjach, widziała, że ludzkość musi zbudować jak najwięcej statków z silnikami Holtzmana, by popchnąć rozwój cywilizacji. W końcu powstała Gildia Kosmiczna, która przez zakaz budowania i używania komputerów szybko uzyskała monopol na podróże międzygwiezdne. Z biegiem czasu gildianie, żeby zoptymalizować koszty podróży kosmicznych, zaprojektowali i zbudowali liniowce, ogromne statki kosmiczne o kształcie tuby, których ładownie były w stanie pomieścić ogromną liczbę towarów czy ludzi. Jak stwierdził Leto Atryda, cała flota fregat należąca do jego rodu zajęłaby zaledwie niewielki róg w ładowni liniowca, będąc zaledwie niewielkim procentem w liście ładunkowym statku. Takie rozwiązanie umożliwiało optymalizację kosztów i czasu do minimum, ponieważ do prowadzenia liniowca był potrzebny tylko jeden nawigator, który mógł przewozić całe floty licznych układów planetarnych. Co więcej, w ładowni mogły znajdować się fregaty należące do zwaśnionych ze sobą rodów i teoretycznie nic im nie groziło. Zakazane bowiem były wszelkie agresywne działania na pokładach liniowców, ponieważ mogły skończyć się katastrofalnie wobec prowodyrów. Najmniejszą karą mogło być drastyczne zwiększenie kosztów przewozu poprzez całkowity zakaz podróży liniowcami gildii, co oznaczało de facto wykluczenie z Landsraadu na karze śmierci i wymazaniu całego rodu kończąc. Oczywiście zdarzały się wyjątki od tej reguły, na przykład agenci Harkonnenów pozbyli się wicehrabiego Hundro Moritaniego, który transportowany był liniowcem na Kaitain, gdzie czekała na niego rozprawa sądu Landsraadu. Miał on informacje obciążające barona Władimira Harkonnena o jego nielegalnym udziale w wojnie asasynów po jego stronie. Wspomniani agenci rozszczelnili kadłub fregaty, w której transportowany był Moritani, w efekcie czego zginął, a wszystko wyglądało na wypadek. Za czasów monopolu Gildii Kosmicznej niemożliwe były bitwy kosmiczne, które miały miejsce chociażby podczas dżihadu butleriańskiego. Jeśli ktoś naraził się gildii, mógł stracić możliwość przemieszczania się po kosmosie. Nie mieszali się oni do polityki, przewożąc na przykład wojska rodów na wojnę asasynów, o ile byli w stanie zapłacić za taką operację lub zaciągnąć kredyt w banku gildii. Imperator Padyszach miał możliwość zmusić gildię, by zmieniła swoje trasy i plany po to, by natychmiastowo przerzucić Sardaukarów tam, gdzie byli potrzebni. Układ ten trwał od ponad dziesięciu tysięcy lat, który skończył się z przejęciem imperialnego tronu przez Pola Atrydę.
Stał się monopolistą w wydobywaniu i eksportowaniu przyprawy z Arrakis, zdobywając kontrolę nad uzależnioną od niej Gildią Kosmiczną, która pod groźbami obcięcia corocznego przydziału wykonywała jego rozkazów. Wtedy gildianie zaczęli aktywnie spiskować przeciwko imperatorowi, by go obalić, jednak sprawy pogorszyły się po tym, jak tron objął Bóg imperator Atryda, który niemal całkowicie obciął przydział przyprawy i zredukował loty kosmiczne do minimum, powodując, że Gildia Kosmiczna prawie przestała istnieć. Po śmierci Boga Imperatora, znany wszechświat przez tysiąc pięćset lat próbował wrócić do równowagi. Gildia Kosmiczna jednak nigdy nie wróciła do swojej świetności, a wszystko przez Ixian. Technokraci, używając wymyślonej przez ich konkurentów Ród Richese technologii pozaprzestrzennej, która zapewniała ukrycie przed jasnowidzącymi, zaprojektowali nową klasę statków pozaprzestrzennych. Jeszcze za czasów Boga Imperatora, dzięki jego cichemu przyzwoleniu stworzyli komputery nawigacyjne, które obsługiwane przez techników zostały zainstalowane na statkach pozaprzestrzennych Ixian. Było to złamanie Wielkiej Konwencji i wersów Biblii protestancko-katolickiej o zakazie tworzenia myślących maszyn, jednak stare zasady nie były już przestrzegane. Gildia doszła do porozumienia z Ixianami i umieszczali swoich nawigatorów na ich statkach w razie awarii urządzeń nawigacyjnych, co w praktyce się nie zdarzało. Statki pozaprzestrzenne Ixian ułatwiły podróże międzygwiezdne, łamiąc monopol Gildii Kosmicznej i dzięki nim doszło do rozproszenia. Ludzkość z powodu wielkiego głodu, który nastąpił po śmierci Boga Imperatora, wyruszyła w nieznane, zmuszając cywilizację do ekspansji w nieznane regiony wszechświata. Z biegiem czasu były również masowo stosowane w Starym Imperium i powrócono do toczenia bitew kosmicznych i stały się podstawowymi pojazdami stosowanymi w armiach istniejących wówczas ośrodków władzy. Słynnym statkiem pozaprzestrzennym była Itaka, którą można porównać do pewnego rodzaju Arki Noego. Dzięki jej ogromnym rozmiarom na jej pokładzie rozpoczęło się tworzenie armii przeciwko wielkiemu przeciwnikowi zmierzającemu do starego imperium z rozproszenia.
Kwestia podróży międzygwiezdnych w uniwersum Diuny różni się od innych światów science fiction, chociaż w czasach butleriańskiego dżihadu, czyli ponad dziesięć tysięcy lat przed wydarzeniami z pierwszej Diuny, istniały statki kosmiczne, które toczyły bitwy i służyły do celów transportowych i pasażerskich, jak w innych uniwersach. Wyłączenie komputerów i powstanie gildii kosmicznej z nawigatorami, mającej monopol na loty międzygwiezdne, które odbywały się w ogromnych liniowcach, w których transportowane były nawet wrogie sobie rody obok siebie, to moim zdaniem wyjątkowa sytuacja. Po przeszło piętnastu tysiącach lat, gdy Iksjanie wprowadzili komputery nawigacyjne w swoich statkach pozaprzestrzennych, kwestia podróży kosmicznych zaczęła ponownie przypominać to, co serwują nam inne uniwersa. Dziękuję za obejrzenie i mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Jeśli tak, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, podzielenia się nim ze znajomymi oraz do obejrzenia pozostałych filmów o Diunie, jeśli zainteresowałem Cię tym uniwersum. Do zobaczenia następnym razem i pamiętajcie, przyprawa musi płynąć.